Przeciętnie w Polsce dziecko czeka na wizytę u psychiatry dziecięcego 265 dni. 265 dni bezsilności i często lęku rodziców. Bezsilność i lęk to też uczucia, które towarzyszyły praktycznie zawsze rodzicom oddającym swoje dzieci pod opiekę klinik psychiatrycznych, w których pracowałam przez ostatnich 20 lat. Te uczucia towarzyszyły rodzicom Gosi, którą policja zgarnęła gdzieś w małej miejscowości na wybrzeżu po tym, jak była poszukiwana w całym kraju, bo uciekła z domu, zostawiając list pożegnalny. Gosia jako mała dziewczynka była najlepszą uczennicą w klasie, nie sprawiającą żadnych problemów, a rodzice dali jej wszystko, wszystko co mogli. Pamiętam, jak zrozpaczeni siedzieli u mnie na pierwszym spotkaniu, pełni poczucia winy, zupełnie bez sensu. Zrozpaczeni i zalęknieni, to zrozumiałe, nie wiedząc, co stanie się z ich dzieckiem. Tymczasem właściwa diagnoza i właściwa terapia mogą bardzo dużo zmienić. Dzisiaj Małgosia jest studentką informatyki i ekonomii na Uniwersytecie w dużym mieście. Takich Anek, Michałów, Marcinów i dziesiątki ich zrozpaczonych rodziców, borykających się z poczuciem winy, no i z bezsilnością. W Polsce mamy w tej chwili 500 psychiatrów dziecięcych, jednego na 15 tysięcy dzieci. I stąd pomysł na ten kanał, bo wiem, że rzetelna wiedza, która pozwala zrozumieć i zaakceptować to, co jest, po to, żeby to zmienić, jest kluczem do tego właśnie, żeby coś się zmieniło. Wiem to na pewno. Dlatego chcę do Was dotrzeć w ten sposób i opowiedzieć Wam o tych wszystkich diagnozach i zakamarkach psychiatrii dziecięcej. Chcę przekazać Wam rzetelną wiedzę i moje doświadczenie 20 lat pracy z dziećmi, młodzieżą i rodzinami. Po to, żebyście może trochę mniej się bali, żebyście sami może nabrali trochę wyczucia, co możecie zrobić dla waszego dziecka, a co w danej sytuacji raczej nie pomoże, a może pogorszy całą sytuację. Chciałabym, żebyście się dowiedzieli, jakie w ogóle są metody pracy z dziećmi w kryzysie i żebyście przestali czuć się aż tak bardzo bezsilni. Jeśli masz konkretne pytania albo zajmują cię jakieś tematy, może chcesz, żebym się zajęła wcześniej jakimś konkretnym tematem, to proszę, daj znać, napisz w komentarzach. A jeśli zastanawiasz się, kim ja właściwie jestem i chciałbyś więcej się ode mnie dowiedzieć, bądź chciałabyś się więcej o mnie dowiedzieć, to kliknij w link pod filmikiem. Tam znajdziesz informacje o mnie i o różnych innych interesujących aspektach.